Cześć kochani, jestem Zuzia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z TBR-em na styczeń. Bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ będę mogła w końcu zacząć nowy rok i to najlepiej będę mogła, czyli będę dużo czytać. Takie mam postanowienie na 2021, że będę dużo czytać. Natomiast dzisiaj do Was przychodzę z dziewięcioma książkami, które chciałabym właśnie w styczniu przeczytać. Niektóre muszę, niektóre po prostu chcę. Pierwszą książką, którą chcę przeczytać w styczniu, jest Obsydian. Ja tak naprawdę pożyczając ją od Ani nic o niej nie wiedziałam i do tej pory w sumie dużo nie wiem. Wiem tylko, że będzie tutaj dziewczyna, która się właśnie przeprowadzi i tam będzie mieć sąsiada, na który się okaże kimś innym, niż jej się wydaje. No i ona, żeby przetrwać jakieś tam niebezpieczeństwo, będzie musiała się go trzymać. I ja jestem bardzo ciekawa tej książki. Ja mam 2 miesiące na półce tę książkę, albo może i miesiąc, co jest dla mnie straszne, bo ja nie lubię długo trzymać tej książki, więc liczę na to po prostu, że w styczniu mi się uda za nią zabrać. Już niestety nie w grudniu, pomimo że nagrywam to w połowie grudnia. Więc teoretycznie mogłabym jeszcze się za to zabrać, ale jakieś tam plany czytelnicze na ten grudzień właśnie mam. Do końca tego grudnia jakieś tam plany mam, więc no nie jest to na razie w moich planach, ze względu właśnie na to, że jest bardzo gruba. Znaczy, no nie bardzo, ale ogólnie jest gruba, ma około 400 stron, dlatego no chyba już nie w grudniu, ale myślę, że w styczniu się za nią wezmę. O kolejnej książce mogę Wam powiedzieć trochę więcej, ponieważ jest to Zagubiony Heros Ricka Riordana i jest to z tego co wiem, pierwsza część serii Olimpijscy Herosi. I tak, bez znajomości Percy'ego Jacksona bym się za nią nie zabrała, zresztą Ania mi tego odradziła, więc się za nią jeszcze nie zabieram. Ale już zostało mi tego Percy'ego Jacksona naprawdę mało, około 100 stron, więc myślę, że niedługo mi się uda przeczytać i to będzie książka, po którą chcę sięgnąć właśnie w styczniu. Trochę odpocząć od tego świata i znowu do niego z pełną parą wrócić. Z tego co wiem, historia opowiada o Jasonie, który ma problem ze względu na to, że nagle budzi się w autobusie i on nie pamięta nic oprócz tego, że ma na imię Jason. No i dowiaduje się on, że ma dziewczynę o imieniu Piper i przyjaciela, chyba przyjaciela, tak, i najlepszego przyjaciela Leona. Podobnież podczas tej wycieczki ma się wydarzyć coś, jakaś burza, mają jakieś potwory ich tak atakować. Jestem naprawdę bardzo zainteresowana tym, co się tutaj wydarzy, jak to Rick potoczył. Wiem też, że oni zostaną przeniesieni do obozu herosów.
Czyli tego obozu, w którym jakby znajduje się Percy Jackson, znaczy do którego trafił Percy Jackson. Więc pewnie będziemy się trochę tutaj spotykać z niektórymi bohaterami, których poznałam w Percym Jacksonie. I nie mogę się tego w sumie doczekać, bo ja wszystkich tam lubię prawie w tym właśnie obozie herosów, więc chciałabym właśnie poczytać. Widzę też, że tutaj są bardzo krótkie rozdziały. Bardzo krótkie rozdziały i jakby rozdziały są tak podzielone, że najpierw jest jedna postać, potem druga i potem trzecia i tak na zmianę. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Będę jakby poznawać trzy historie, trzy osobne może historie. Pewnie będą się jakoś łączyć, no bo jednak to jest Piper jest dziewczyną naszego Jasona, a Leo jest jego najlepszym przyjacielem, więc pewnie będą się jakoś łączyć, ale poznamy tę historię jakby z trzech różnych perspektyw, więc bardzo ciekawie i nie mogę się doczekać, jak będę ją po prostu czytać. Kolejną książką jest coś, przez co mi strasznie głupio, bo ja obrałam sobie za cel, żeby ją przeczytać do końca 2020 roku, a jak nie ją, to chociaż jej pierwszy tom. Natomiast no, rok 2020 się kończy i tak samo powiedziałam zresztą chyba w TBR-ze na grudzień, że listopad się powoli kończy, więc już mi się nie uda. <laughs> No i mi się nie uda chyba nawet w tym roku przeczytać tego pierwszego tomu. No i jest to Lalka. Jest to moja lektura szkolna. I ja chciałam ją bardzo przeczytać wcześniej, żeby po prostu później nie gonić. Liczę na to, że ponieważ teraz będziemy mieć miesiąc przerwy, to przez ten miesiąc uda mi się sięgnąć po tą książkę. Myślę, że to będzie długie czytanie, ale muszę ją przeczytać. Dlatego jak teraz będę miesiąc siedzieć w domu i teoretycznie będę mieć trochę więcej czasu, mam nadzieję, że i w praktyce tak będzie, to wtedy przysiądę do niej i chociaż naprawdę błagam siebie z przyszłości, żebym przeczytała chociaż połowę tej lektury, bo jakąś wiedzę trzeba jednak z tej lalki mieć. Pewnie będzie dużo nawiązań tego na maturze, a przynajmniej będę mogła przynajmniej na przykład w jakimś opowiadaniu czy coś nawiązać, więc mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać, bo nie jest to zła lektura. Ja już ją zaczęłam, jestem na chyba 60. stronie i no książka mi się na razie podobała, nie jest złą lekturą i nawet mi się przyjemnie ją czytało, więc nie wiem, dlaczego ja teraz nie potrafię przysiąść do niej i tak z pełną parą ją doczytać, ale mam nadzieję, że mi się właśnie to uda w 2021. Kolejną książką jest sobie taki grubasek mały, ale bardzo jakby nie mogę się jej doczekać. Jest to książka bardzo wychwalana, dużo osób ją właśnie poleca i dlatego ja też bardzo bym chciała po prostu wejść do tego świata i poznać historię bohaterki. I jest to oczywiście Wojna Makowa, którą dostałam na Mikołajki od moich rodziców.
Ja jestem jej tak ciekawa, ale postanowiłam, że dobra, ona sobie na razie poleży, bo jest grudzień i ja w grudniu chciałabym dużo przeczytać. Ona jest gruba, więc niech sobie na razie poczeka do stycznia. W styczniu będę mieć na pewno więcej czasu, więc jak się wciągnę, to będę mogła po prostu siedzieć i czytać cały dzień. No i tak. Tyle osób to poleca, że ja mam do tego takie oczekiwania. Naprawdę mam takie oczekiwania do tej książeczki, że wow. <laughs> Natomiast tak, o czym ona opowiada? Szczerze nie wiem. Mało osób mówi, o czym ona opowiada. Jak już o tym opowiadają, no to ja nie zapamiętałam niestety ani jednego takiego opisu. A opis mi tutaj w sumie nic nie mówi. Oprócz tego, że wiem, że naszą główną bohaterką jest Rin i ona jest sierotą wojenną i ma dwa wyjścia, żeby odejść jakby od przybranej rodziny, chyba o to chodzi. Może albo się ożenić z jakimś zamożnym starcem, albo właśnie wstąpić do elitarnej szkoły wojskowej. No i ona robi wszystko, żeby właśnie się dostać do tej elitarnej szkoły wojskowej. Jestem bardzo z tego jakby tego ciekawa. Mam nadzieję, że książka mi się naprawdę będzie podobać. Przeraża mnie trochę jej grubość, chociaż no z tego, co słyszałam recenzję, to długość jest jednak tego warta, żeby ją przeczytać. I zresztą są dość duże tutaj są dość duże litery, nie wiem, czy Wam pokazuję, czy nie, ale są dość duże litery, więc jednak ta grubość nie jest taka gruba, jak wygląda, chyba. Mam taką nadzieję. Kolejną książką jest moja lektura szkolna, którą właśnie dzisiaj kończyłam omawiać. I to jest strasznie mi wstyd, naprawdę. W tym roku szkolnym obiecałam sobie, że przeczytam wszystkie lektury. Natomiast tej nie udało mi się przeczytać. Trochę nie wiem dlaczego. Może dlatego, że przed świętami mam o 10 razy więcej rzeczy na głowie. I po prostu tak nie miałam na nią ochoty, że jak ja na nią patrzyłam, to chciało mi się płakać, pomimo że to jest mojego ukochanego Słowackiego. Więc ja nie wiem, co jest ze mną nie tak. I jest to oczywiście Kordian. <sighs> W tym roku przeczytałam Mickiewicza Wszystko, co było. Przeczytałam Lillę Wenedę Słowackiego, a nie potrafiłam się wziąć za Kordiana. Ja zaczęłam niby słuchać tej książki w audiobooku, natomiast bardzo szybko się zczaiłam, że ja nic z tej książki nie pamiętam przez audiobooka. Więc stwierdziłam, że dobra, trudno, zacznę ją od początku czytać w formie właśnie papierowej. No i już przyszło to omawianie. Ja nie zdążyłam przeczytać. Właściwie to czytać to mnie może pierwszą stronę przeczytałam tylko. Wysłuchałam do jakiejś połowy.
I nic z tego nie pamiętam z tej książki. Totalnie nic. Dlatego muszę ją przeczytać. Bo jak ja sobie obiecałam, że ja przeczytam wszystkie lektury w tym roku szkolnym, to ja to zrobię. Dlatego Kordian, pomimo tego, że jest wypożyczony z biblioteki i zazwyczaj bardzo szybko chcę oddawać po omawianiu właśnie lekturę do biblioteki, to tą sobie jeszcze trochę zatrzymam, żeby właśnie ją przeczytać. Więc trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że mi się to właśnie uda. Kolejnej książki nie mam w formie fizycznej, ponieważ jest to Nieboska komedia Krasickiego chyba. Nie dam sobie ręki uciąć, ale to chyba jest Krasickiego. Ja nie wiem, o czym to opowiada, jest to po prostu moja lektura szkolna, więc nie chcę się na jej temat wypowiadać. Będę ją omawiać właśnie po feriach, dlatego chciałabym ferie właśnie ją przeczytać. No i to tyle, co mogę o niej powiedzieć, bo naprawdę nie wiem, o czym ona jest. Kolejnej książki lekko się boję, ponieważ wiem, że ona może mnie przerazić i mogę mieć jakieś problemy ze snem. Natomiast bardzo chcę ją przeczytać. Dostałam ją też od Ani. Ona mi ją pożyczyła, więc chciałabym bardzo do niej przysiąść i jakby, wiecie, już tak doczytać, naprawdę przeczytać ją całą. Natomiast stwierdziłam, że w tym roku jeszcze sobie to odłożę i właśnie zostawię już to na styczeń. Bo pomimo tego, że ona mnie bardzo interesuje, to jednak trochę się boję. I myślę, że w styczniu, jak już będę po nowym roku, jak już to wszystko będzie trochę inne niż 2020, to może mi się właśnie uda ją przeczytać i może już tak bardzo się nie będę bać, oby. I jest to Więzień Labiryntu. Ja ją wypożyczyłam od Ani, pożyczyłam właśnie ją od Ani, ponieważ mam pewien pomysł na odcinek razem z nią. Zresztą z niektórymi seriami, książkami tak jest i przepraszam znowu za odgłosy w tle, to nie moja wina. Dobra, natomiast o czym on opowiada? Szczerze wiem tylko tyle, że tu jest jakiś labirynt. I z tego, co czytałam opis, bo przed tym odcinkiem o dziwo się przygotowałam i przeczytałam wszystkich książek opisy, to jest tutaj chłopak o imieniu Thomas i nasz kochany Thomas budzi się właśnie w środku, w jakiejś ciemnej windzie. No i okazuje się, że jedzie do jakiejś strefy. I okazuje się, że ta strefa jest w środku labiryntu. I oni razem ze swoimi kolegami, znaczy z jego nowymi kolegami, których właśnie tam poznał, on nic ogólnie chyba nie pamięta. Tak, nie ma żadnych wspomnień. No i żaden z tych gości, którzy są w tym labiryncie, nie pamiętają totalnie nic, więc Thomas nie jest jedyny. No i oczywiście możemy się domyślić, że będą chcieli z tego labiryntu wyjść i będą tu jakieś też tajemnice tego labiryntu, które są bardzo okrutne.
Podobnież później jakby pojawia się tutaj dziewczyna i Thomas stwierdził, że to jest jakaś zagadka i żeby rozwiązać, to on jakby z tą dziewczyną rozwiążą tą zagadkę, coś w tym stylu. Jestem bardzo jakby tej książki ciekawa. Filmu nie oglądałam, bo stwierdziłam, że skoro nie oglądałam, to sobie właśnie zostawię ten film, aż przeczytam książkę. Jednak ciekawa jestem, co tutaj będzie. Podobnież to jest tak samo ciekawa książka jak <laughs> Igrzyska Śmierci czy Niezgodna. Mi się Niezgodna podobała, natomiast Igrzysk Śmierci jeszcze nie czytałam, więc liczę, że to będzie też taka fajna książka, przy której nie będę się bardzo bać, ale która będzie mi się bardzo podobać. Kolejną książką jest jakby kontynuacja Próby Ognia, czyli Taniec w ogniu. Natomiast przewidziałam też taką ewentualność, żeby mi się jednak w grudniu udało ją przeczytać. Bo jeśli mi się ją uda przeczytać w grudniu, to wtedy w styczniu mam zaplanowane Wiedźmin Stos, czyli ostatnią już część tej trylogii. Więc tutaj tak traktujcie, że niby tutaj Wam pokazuję Taniec w ogniu, ale bardziej może mi też chodzić o Wiedźmin Stos. Pamiętajcie o tym, proszę Was bardzo, bo jeśli przeczytam w styczniu Wiedźmin Stos, jeśli przeczytam właśnie w grudniu Taniec w ogniu, to po prostu nie będę jakoś tutaj żałować, bo naprawdę na TBR bardziej mi chodzi, żeby ogólnie o tą serię, żeby ją właśnie skończyć, niż właśnie którą część przeczytam. Bo jeśli naprawdę uda mi się w grudniu przeczytać Taniec w ogniu, no to wtedy już Wiedźmin Stos będzie właśnie na styczeń. Natomiast no dopóki co dałam tutaj Taniec w ogniu, ponieważ jeszcze tej części po prostu nie przeczytałam. Jeśli ktoś nie wie, o co tutaj chodzi, no to tutaj jest kontynuacja właśnie opowieści, historii Lili, która dowiaduje się, że jest nieskończenie wiele wszechświatów i da się między nimi nawet podróżować. No i w tym świecie, do którego ona trafia, czyli do innego Salem, bo ona ogólnie mieszka w Salem, ale jak zostaje przeniesiona w pierwszej części przez swoje alter ego Lilian do nowego, kolejnego świata, w którym ona rządzi i tam ogólnie czary, magia ma górę nad nauką i naukowcy są tam bardzo gnębieni, lekarze czy nawet nauczyciele też właśnie są tam najczęściej skazywani na śmierć. Z tego, co mogę się domyślać, pewnie Lily będzie starać się W tej części coś zrobić, żeby ludziom w tamtym równoległym świecie żyło się lepiej, ale ja nie wiem, bo naprawdę nie chcę też Wam mówić tutaj, ponieważ mogę Wam zaspoilerować pierwszą część, więc najprawdopodobniej będę jak najmniej mówić o tej książce i o zakończeniu, tylko pod względem takim, czy mi się podobało, czy nie i dlaczego, ale nie będę Wam właśnie mówić za dużo o fabule, ponieważ coś tak czuję, że to będzie mocno ze sobą tak mocno powiązane, że początek książki będzie właśnie spoilerem trochę do końcówki. Ostatniej książki chyba każdy się tutaj spodziewał. Jest to Zbuntowana. I ja oczywiście mam w jakichś tam cichych planach, że może uda mi się właśnie do końca 2020, czyli jeszcze w grudniu, przeczytać tę książkę. Ale jeśli mi się nie uda, no to jest to na TBR-ze na styczeń. I od razu mówię, że jeśli mi się uda ją przeczytać, to obiecuję, że od razu się wezmę za kontynuację. Chyba że totalnie mnie znudzi ta część, ale jednak postaram się wziąć jak najszybciej za kontynuację. Więc tutaj też jest takie, tak samo jak z Tańcem w ogniu, że w styczniu albo przeczytam tom, a jak mi się ją uda przeczytać w grudniu, to przeczytam wtedy Wierną, czyli kolejny tom tej serii. Więc <laughs> nie chcę się za dużo o niej rozgadywać, bo ta książka miała już tyle, w tylu filmikach się u mnie pojawiała, naprawdę. Ta książka się pojawia w każdym TBR-ze od początku mojego kanału. Czyli jak pojawił się TBR na listopad, pojawiła się. TBR na grudzień, pojawiła się. TBR na koniec roku też tam się pojawiła w postaci serii, ale się pojawiła. TBR właśnie na styczeń też się pojawia, więc to jest książka, którą mam w planach przeczytać już od 2 miesięcy, a nawet i dłużej, bo ona u mnie dłużej stoi na półce i mam nadzieję, że chociaż w styczniu mi się uda, a jak w grudniu może też mi się udać, ale jak mi się nie uda w grudniu, to chociaż w styczniu. Ewentualnie w lutym, okej? <laughs> No, więc widzicie moje plany czytelnicze na styczeń. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie koniecznie w komentarzach, co Wy zamierzacie czytać w styczniu, bo jestem bardzo tego ciekawa. Może któreś z planów czytelniczych moich pokryły się z Waszymi. Bardzo chętnie bym o tym właśnie poczytała. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!